Kiedyś będzie, no.
E, Mamy drugiego z debiutantów, Logiczna Alternatywa. Witamy, proszę.
Nie debiutantów, już nie debiutantów. Panie pośle, chciałam pana mm, zapytać, czy pan jako człowiek lewicy uważa, że sprawiedliwe jest, jeżeli państwo ma możliwość uratowania życia czterdziestu tysiącom Polaków rocznie, a mimo tego tego nie robi?
Jeśli można uratować jakiekolwiek życie, to dlaczego nie pomagać?
No właśnie, więc a, a mimo takiej odpowiedzi e, pan uważa, że próby ograniczenia smogu w Polsce, który zabija rocznie właśnie czterdzieści tysięcy Polaków rocznie, są niesprawiedliwe, e, dlatego że ktoś na przykład nie będzie mógł swoim samochodem wjechać do centrum miasta. To gdzie tutaj jest konsekwencja? Rozumiem, że pan przedkłada e, wygodę niektórych obywateli nad życie innych, tak?
A pani proponuje, żeby osoba, która mieszka poza miastem, miała na przykład, bo do mnie taka osoba zadzwoniła, matka z dwójką dzieci, dojeżdża do miasta, ja akurat jestem z miasta Łodzi, dojeżdża starym Deula nosem i dowozi dzieci do szkoły. I ona ma nie, nie wjechać do miasta z tym samochodem?
Tylko że, panie pośle, lewica na, e, e, właśnie w, głównie w Europie, ale i na całym świecie dąży do tego, żeby zwiększać nacisk na zrównoważony transport, na transport publiczny, żeby transport publiczny był bezpłatny.
Ale jestem za.
I wtedy ta matka z dzieckiem mogłaby przesiąść się na parkingu Park and Ride, na przykład wsiadając e, i wsiąść do, wsiąść do autobusu i podjechać sobie do przedszkola.
Ale to dobrze, ale to, ale dobrze, ja się z panią zgadzam, tylko zróbmy wszystko, żeby te parkingi były.
Nie byłoby problemu.
A dzisiaj tych po prostu parkingów nie ma. Jak popatrzymy na takie miasta jak Kraków, Warszawa czy Łódź, to nawet do końca nie problemem są te zanieczyszczenia, które są z rur wydechowych samochodów, tylko z rur z tych, z kominów domów. Otóż ja byłem wiceprezydentem, tak jest.
Tak, to prawda. Samochody generują piętnaście, piętnaście procent pyłu P M dziesięć.
A siedem, ponad siedemdziesiąt to jest to, co się unosi dzisiaj między innymi w Krakowie, przez to, że każdy w piecu pali to, co ma, tak? Nikt nie patrzy na to.
To prawda, no ale czy to nie jest taki pierwszy krok, żeby ograniczać jedno, jednak tą emisję, właśnie żeby ograniczyć ruch samochodów w centrum, a później też zakaz...
Chcę powiedzieć, jeśli będą gotowe parkingi, tak jak pani mówi, będzie dobrze przygotowany transport, bo nie wszędzie tak jest, to możemy rozmawiać, tylko ta ustawa, o której pani mówi, zresztą notabene e, autorstwa Platformy, mówi, że każda gmina ma decydować, który wiedzie, który nie wiedzie. Czyli pani, zakładając, że ma pani samochód powyżej dziesięciu lat i pani chce jechać teraz na przykład, jest pani spod Krakowa, dla, zakładam a, taką wersję, chce, pan, chce pani na przykład pojechać do Poznania, to pani musi sprawdzać, w którym mieście pani może wjechać, do którego miasta pani nie wjedzie, tak?
Ma decydować na podstawie...
Już pomijam, że będzie chciała pani jechać na przykład samochodem szybko do szpitala. Nie, bo ma pani stary samochód, a dlaczego ci ludzie biedniejsi są gorsi od tych, którzy mają nowe samochody?
Po... Powiem szczerze, że wolę...
Czym są gorsi? Wie pani, dokończę. Dokończę pani, bo uważam, że problem leży gdzie indziej. Byłem wiceprezydentem miasta Łodzi i mamy dokładnie pod- podobny problem w Łodzi, jeśli chodzi o zanieczyszczenia powietrza. I pojechaliśmy między innymi do Wiednia. W Wiedniu działają trzy spalarnie. Trzy spalarnie jest jedno z najczystszych, e, e, najczystszego powietrza, jeśli chodzi w ogóle o miasta tak, takiej wielkości w Europie. Otóż Od momentu, kiedy te spalarnie funkcjonują i jest podłączone centralne ogrzewanie do wszystkich domów, jest zakaz używania kominów, jest najczystsze powietrze i samochody mo- mogą wjeżdżać piętnasto-, dwudziesto-, dwudziestopięcioletnie. Mnie się wydaje, że problem polega na tym, że w Krakowie się akurat buduje spalarnia, u nas w Łodzi niestety nie. I z tego to wynika. Jak popatrzymy na większość tych miast, które są zanieczyszczone, to, to, to jest właśnie ten smog, który jest z kominów. Natomiast na temat samochodów jestem gotowy rozmawiać, tylko ta ustawa szła na skróty. Nie wpuszczajmy starych samochodów.
Polska Partia Pracy pyta.
Ja się na to nie godzę. Dlaczego ktoś...
Tych, które emitują zbyt dużą ilość spalin, a nie starych.
Przecież kto, jeszcze tylko pani... Ale myśli pani, że ktoś ma stary samochód, bo tak lubi, bo chce?
Polska Partia Pracy.
Nie, dlatego, że jest biedniejszy.
A jest moda na stare samochody, panie pośle.
No może pan taki ma, ale jak ktoś ma dwunastoletni, to chciałby nowy, ale nie może, bo go nie stać na przykład, tak?
To swoją drogą.